Siemanko, widzowie, z tej strony Daniel Boca. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj odcinek informacyjny. Chciałbym podziękować Tomowi za miły komentarz. Yy, Thank you, Tom. I w dzisiejszym odcinku mm, miał być... Dzisiaj jest odcinek yy, na kanale z Happy Wheelsów i miał być jeszcze drugi dzisiaj. Wrzuciłem, a mi się nie chciał wrzuc- wrzucić i nie da się go wrzucić. No i nie, nie będzie odcinka drugiego, a miał być drugi. Ten był trzynasty, a ten dwudziesty, ale się niestety nie chciał wrzucić. To jest to ileś był. No, dlatego nie będzie odcinka i mam, mam pytanie, no. Yy, jakbyście wiedzieli, to możecie napisać w komentarzu, jak na kompie podłączyć Xboxa, na przykład, że, znaczy nie podłączyć Xboxa, żeby był na kompie, na przykład mógłbym nagrać na kompie, ale by był ekran Xboxa i że tak się w ogóle da, albo jak nagrywać na Xboxie, znaczy jak wrzucać na przykład odcinki na Xboxie, bo nagrywać umiem na Xboxie, ale wrzucać odcinków nie umiem. E, nie wiem, czy odcinki nie będą codziennie, zależy, czy będę miał komputer, czy nie. Mm, i inne rzeczy. Dzisiaj miało być dwa, ale niestety nie wyszło. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Krótki odcinek. Siemanko.